W poprzednim rozdziale mówiliśmy wstępnie o tak zwanym przeciążaniu albo przeładowaniu funkcji. Jest to rozwiązanie, które stosujemy, gdy w naszym programie występują funkcje z identyczną nazwą. Musimy je w jakiś sposób odróżnić. W tym wypadku odróżniamy za pomocą listy argumentów. Teraz ten temat trochę rozszerzymy. Popatrzmy na pewien prosty przykład. Stworzymy dwie funkcje z identyczną nazwą. Chcemy, żeby te funkcje zwracały jakąś wartość liczbową. Pierwsza będzie zwracała typ integer, nazwiemy ją po prostu zwróć. Ta funkcja nie będzie posiadała żadnych argumentów, wstawimy pusty nawias i może od razu ją zdefiniujemy. Skoro funkcja ma coś zwracać, to musimy użyć polecenia return. Co będziemy zwracali? Jakąś liczbę całkowitą, powiedzmy sto. Teraz stworzymy sobie podobną funkcję z taką samą nazwą, z tym, że w tym wypadku będziemy zwracali typ double. Nazywamy ją zwróć bez argumentów. No i od razu sobie zdefiniujmy naszą funkcję. Tutaj również chcemy coś zwrócić, czyli użyjemy polecenia return i zwrócimy wartość powiedzmy trzysta. Spróbujmy teraz wywołać naszą funkcję zwróć. Pamiętajmy o pustym nawiasie na końcu. Kompilujemy i uruchamiamy nasz program. No i mamy błąd. Funkcje mają identyczną nazwę, mają identyczną listę argumentów, w tym wypadku puste nawiasy. Próbujemy je odróżnić za pomocą typu zwracanego, ale to nie wystarczy. Te funkcje zawsze musimy odróżniać właśnie za pomocą argumentów. No to może wyedytujmy sobie pierwszą funkcję. Dodajmy tutaj argument typu integer, który nazwiemy powiedzmy x. Sprawdźmy, czy teraz program wykona się prawidłowo. Po ponownej kompilacji nie pojawi się żaden błąd, program został uruchomiony. Zauważmy również, że ten argument typu integer o nazwie x nie jest wykorzystywany w ogóle przez naszą funkcję. To jednak w zupełności wystarcza, aby je od siebie odróżnić. Mają identyczne nazwy, ale różnią się listą argumentów. No to popatrzmy teraz na inny przykład. Stworzymy sobie obydwie funkcje, które niczego nie będą zwracały, czyli piszemy void. Chcemy, żeby te funkcje wykonywały mnożenie, dlatego tak je nazwiemy, mnóż. No i teraz stworzymy sobie funkcję, która będzie pobierała do mnożenia dwa argumenty typu integer, integer x oraz integer y. Zdefiniujmy sobie teraz tą funkcję. Tutaj mamy prostą sytuację. Chcemy, żeby wynik mnożenia był wyprowadzony na ekran, użyjemy więc polecenia cout. Po prostu mnożymy x razy y. Na końcu jak zwykle endline.
Teraz może zaznaczmy sobie tą funkcję, skopiujmy i wklejmy ją poniżej. Wiemy już, że takie funkcje nie mogą być zastosowane, ponieważ mają identyczną listę argumentów. Dlatego w drugiej funkcji użyjemy innego typu. Po prostu będziemy mnożyli dwa argumenty typu double. No to może teraz spróbujmy wywołać nasze funkcje, które wykonują mnożenie. Wpisujemy mnóż, no i teraz będziemy musieli podać dwa argumenty. Wpiszmy coś takiego, cztery oraz pięć. Popatrzmy, co uzyskamy po ponownej kompilacji programu. Mamy wynik dwadzieścia. Zastanówmy się teraz, która funkcja w rzeczywistości została wywołana. Prawdopodobnie jest to funkcja pierwsza, ponieważ podaliśmy dwie liczby całkowite. No to może jeszcze teraz do naszego polecenia cout dodajmy element, który tę funkcję będzie jednoznacznie identyfikował. Na przykład jakiś krótki ciąg znaków, powiedzmy tutaj będzie funkcja f jeden, a tu na dole będziemy mieli funkcję f dwa. Czyli modyfikujemy polecenie cout, wprowadzamy cudzysłów, wpisujemy f dwa. No to uruchamiamy nasz program jeszcze raz. Pojawił się napis F jeden, czyli mamy pewność, że uruchomiona została pierwsza funkcja. W końcu podaliśmy dwie liczby całkowite jako argumenty. No to zmodyfikujmy teraz tą listę argumentów. Piszemy sobie pięć i pół i teraz drugi powiedzmy sześć przecinek siedem. Prawdopodobnie uruchomiona zostanie druga funkcja, ponieważ podajemy dwa argumenty typu double. Sprawdźmy to. Kompilujemy i uruchamiamy. Pojawił się napis F dwa, a po stronie prawej wynik, czyli mamy pewność, że jest to funkcja numer dwa. No to może teraz wprowadźmy sobie coś takiego. Najpierw liczbę całkowitą cztery, przecinek, a potem pięć i pół. Zastanówmy się, która funkcja zostanie teraz uruchomiona. W rzeczywistości przy próbie kompilacji pojawi się błąd. Program nie może tutaj dopasować żadnej z tych dwóch funkcji. Jeśli więc koniecznie chcemy użyć takiego wywołania, to będziemy musieli użyć jeszcze jednej funkcji. Zaznaczmy sobie tą funkcję, skopiujmy i wklejmy ją poniżej. Zauważmy, że na początku mamy liczbę całkowitą, czyli zamiast double musimy wprowadzić integer. Teraz jeszcze zmodyfikujemy sobie ten komunikat. Zamiast F dwa wprowadzimy F trzy. No to teraz jeszcze raz możemy skompilować nasz program. Pojawił się napis F trzy, a po stronie prawej widzimy wynik, czyli wywołana została trzecia funkcja. To wywołanie odpowiada liście argumentów. Najpierw mamy liczbę całkowitą, a potem liczbę typu double. No to na koniec popatrzmy na jeszcze jeden przykład. W jednym z wcześniejszych rozdziałów mówiliśmy o tak zwanych argumentach domniemanych. Argumenty, które posiadają pewną domyślną wartość. Pamiętajmy o tym, że taki argument jest nieobowiązkowy. Możemy go zupełnie pominąć przy wywołaniu naszej funkcji. Najpierw może usuniemy to odwołanie i stworzymy sobie dwie funkcje jeszcze raz. Nie będą one niczego zwracały, dlatego piszemy void, nazwa to po prostu mnóż.
Pierwsza funkcja będzie posiadała dwa argumenty. Integer o nazwie x oraz double o nazwie y. No to może od razu zdefiniujmy sobie kod takiej funkcji. Tutaj mamy prostą sytuację. Chcemy na ekranie wyświetlić pewien rezultat, czyli wpisujemy cout, no i mnożymy obydwa argumenty x razy y. Teraz może tą funkcję sobie zaznaczmy, skopiujmy i stwórzmy drugą kopię poniżej. Tutaj jednak zmodyfikujemy listę argumentów. Będziemy mieli tylko jeden argument o nazwie x typu integer. Będziemy mnożyli nie x razy y, ale powiedzmy x razy x. No to spróbujmy teraz jedną z tych funkcji wywołać. Wpiszemy najpierw cztery, przecinek i powiedzmy drugą liczbę pięć i pół. Jak łatwo się domyśleć, wywołana zostanie pierwsza funkcja. Sprawdźmy, czy wszystko zadziała prawidłowo. Otrzymaliśmy wynik dwadzieścia dwa. No to teraz zrobimy coś takiego. Do naszego argumentu typu double o nazwie y dodamy wartość domyślną, wartość domniemaną, na przykład zero. Spróbujmy teraz wywołać naszą funkcję mnóż z pojedynczym argumentem, z liczbą całkowitą cztery. Kompilujemy i uruchamiamy program ponownie i pojawi się błąd. Zauważmy jedną istotną rzecz. Mamy tutaj argument domniemany i wiemy już, że taki argument może być zupełnie pominięty podczas wywołania naszej funkcji. Po prostu załadowana zostanie wartość domyślna. Problem polega na tym, że tutaj przy wywołaniu funkcji podaliśmy tylko jedną liczbę całkowitą. I program teraz nie wie, którą funkcję ma zastosować, bo skoro argument y typu double jest domyślny, to możemy go zupełnie pominąć. I ta funkcja w tej chwili wygląda następująco. Program traktuje ją tak, jakby posiadała tylko jeden argument typu integer, a więc ta funkcja wygląda identycznie jak ta funkcja na dole. Tutaj również mamy jeden argument typu integer, czyli przy tym argumencie domniemanym nie możemy zastosować takiego wywołania. Te funkcje po prostu nie są jednoznaczne.